Naj, naj, aby było naj, naj.
Nie, jeszcze raz, nie, przepraszam, to nie, to ja się pomyliłem, przepraszam, dobra.
Dobrze, nie, nie.
To nie szkoda życia, to aby było naj, naj, Jezus Maria, to się nazywa się szkoda życia, dobra, czekajcie.
No. Czyli tutaj Czesław się pomylił, nie dogonił.
Ja się pomyliłem, ja się totalnie pomyliłem, przepraszam. Dobra, szkoda życia, dobra.
Nie, aby było naj. No.
Aby było naj, dobra. Jezus Maria, dobra.
Wszystko się porypało, wszystko.
Aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj. Każda chwila to wyzwanie, każdy moment to zadanie, każdy problem, każdy kłopot daje wiele nowych szans. Przeskoczymy te przeszkody, przekroczymy te bariery, które żagiel nam ze stery, oto nasz codzienny trans. Szkoda życia na byle jakość, na byle chwilę, na byle czas. Szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Szkoda życia na byle jakość, na byle chwilę, na byle czas. Szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Wiecie to, jak to będzie chodzić latem?
Nie liczymy już na wiele, bo się wiele wydarzyło. Było fajnie, było miło, teraz wszystko albo nic.
Było miło!
Zawsze za kolejną górą.
Kolejną górą!
Nowa góra znów jest górą, choćby było szaro buro.
Szaro buro!
Nie rozpali naszych.
Li, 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 li.
Szkoda życia
Na byle jakość, na byle chwilę, na byle czas. Szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Szkoda życia, na byle jakość, na byle chwilę, na byle czas. Szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj. Szkoda życia na byle jakość, na byle chwilę, Na byle czas, szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Szkoda życia na byle jakość, na byle chwilę, na byle czas. Szkoda życia, które wyblakło, bo każda chwila podnieca nas. Aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj, naj, aby było naj.
Dziękujemy Państwu, dobranoc, dziękujemy Państwu. Michał Zabłocki, Czesław Mozil, Welowy.
Dziękujemy, dbajcie o siebie! Tam będą płyty, książki i jesteśmy dla was.
Płyty, książki, tam jest Małgosia, która sprzedaje. Bądźcie dla niej mili, uprzejmi. Ja wiem, że ten. Ona ma mój telefon, na którym teoretycznie można przyjmować jakieś bliki, nawet kartą. Ale jakbyście chcieli coś kupić za gotówkę, to jej będzie dużo przyjemniej.
Ale tak to są bankomaty są. To najlepiej, bo nie ogarnęliśmy jeszcze tego.
Nie, ogarnęliśmy, ale...
A ogarnęliśmy, dobra.
Tak, ogarnęliśmy. Tak.
Dziękujemy, drodzy Państwo. Pięknie byliście. Bardzo ładna.